Wybierając zdrowy styl życia, można założyć swoją własną uprawę ziół. Obecnie można sięgnąć także po nasiona z kolekcji Beauty and Spa. Mieszanki te zostały tak skomponowane, aby się wzajemnie uzupełniały. Do wyboru są aż 4. Zestaw ziół do kąpieli. To nagietek pomarańczowy, rumianek i szałwia. Zewnętrznie stosowana jest maść nagietkowa, olej i napar z nagietka. Przeciwbakteryjne i przeciwzapalne działanie nagietka wykorzystywane jest w leczeniu zapalenia spojówek, gardła i jamy ustnej. Nagietek jest pomocny przy chorobach skóry, ukąszeniach, wysypkach, owrzodzeniach i trudno gojących się ranach, również pooperacyjnych. Stosowany jest jako środek leczniczy przy żylakach nóg i odbytu, a także przy odleżynach, oparzeniach i odmrożeniach. Maść nagietkowa polecana jest również przy spierzchniętej i spękanej skórze warg. Napar z rumianku stosowany zewnętrznie i wewnętrznie posiada działanie przeciwzapalne, rozkurczowe, antybakteryjne, regulujące trawienie, moczopędne, uspokajające i przeciwbólowe. Stanowi składnik wielu mieszanek ziołowych i leków ziołowych. W warunkach przydomowych znajduje szczególne zastosowanie jako bezpieczny środek higieniczno-leczniczy dla małych dzieci i osób starszych. W przemyśle perfumeryjnym rumianek jest surowcem używanym do produkcji mydeł, szamponów, kremów, toników, maseczek i płynów kąpielowych. Szałwia działa przede wszystkim przeciwbakteryjnie. Polecana jest w różnego rodzaju stanach zapalnych. Ponadto pomaga w problemach układu trawiennego, między innymi we wzdęciach i skurczach jelit. Szałwia wykazuje też pewne właściwości hamujące potliwość, dlatego bywa polecana w leczeniu objawów nadmiernego pocenia. Zestaw ziół wzmacniających włosy to nasturcja, rumianek i nagietek. Napar z nasturcji stosować można dwojako, jako płukankę, wzmacnia i regeneruje włosy, lub jako spray przed suszeniem, pomaga układać włosy i działa jak lakier. Pisząc o walorach leczniczych rumianku, należy też wspomnieć o istotnej roli tego zioła w kosmetyce. Przemywanie twarzy wywarem z rumianku kilka razy tygodniowo powoduje, że skóra staje się zdrowsza i miększa w dotyku. Ten sam wywar można stosować do płukania włosów, zwłaszcza blond. Włosy stają się wówczas bardziej podatne na układanie oraz mają większy połysk. Kwiaty nagietka rozjaśniają włosy, liść nasturcji pobudza wzrost włosów, a kwiat rumianku doskonale zmiękcza włosy, również je rozjaśniając.
Zestaw ziół na piękną cerę to szałwia, rozmaryn i tymianek. Rozmaryn ma działanie przeciwzmarszczkowe i ujędrniające. Wspaniale wpływa zarówno na wygląd skóry, jak i włosów. Tonik z rozmarynu leczy trądzik. Wyciągi z tymianku są szczególnie polecane do cery przetłuszczającej się i zanieczyszczonej, ze względu właśnie na znane od wieków antyseptyczne i lecznicze właściwości tej rośliny. Krem tymiankowy można stosować zarówno na dzień, jak i na noc. Przeczyszcza pory i uspokaja skórę, dzięki czemu skóra odzyskuje ładny i czysty wygląd. Szałwia działa przeciwzapalnie i dezynfekcyjnie. Pomaga przy gojeniu się stanów zapalnych, skutecznie leczy gardło. Zewnętrznie zalecana do kompresów przy cerze tłustej. Zestaw ziół na zgrabną figurę to lubczyk, bazylia i tymianek. Lubczyk lekarski łagodzi bóle brzucha, wzdęcia i niestrawność. Działa moczopędnie i poprawia przemianę materii. Bazylia poprawia trawienie i ułatwia przyswajanie pokarmu. Działa przeciwskurczowo, pobudza wydzielanie soku żołądkowego i wspomaga odchudzanie. Tymianek eliminuje toksyny z organizmu, ułatwia spalanie tłuszczu i reguluje przemianę materii.